Magda, bo wszyscy cię pytają o twoje akcje charytatywne, o zaangażowanie w pomoc cudną, piękną i, i dającą ci takie niezwykłe światło, więc ja zapytam o coś innego. Czy altruizm jest najefektowniejszym przebraniem egoizmu?
Tak.
Czy w twoim przypadku? Robisz to też dla siebie? W, w jakiej proporcji?
Oczywiście, że Yy...
Mocny dziewięćdziesiąt.
<laughs> Wiesz co, no trochę przewrotnie tak opowiadam o tym, że to jest yy, taka siła, którą z tego czerpię, tak wspaniali ludzie, których spotykam i skrzydła, których dostaję i yy, jedno dziecko, o którym się dowiaduję, że przez dwa lata swojego życia się nie rozwijało, bo nie miało dla kogo, bo było w jakiejś tam instytucjonalnej pieczy i nagle Marcinek od miesiąca jest u rodziców zastępczych i zaczyna chodzić, robi swoje pierwsze kroki, zaczyna mówić,
Mhm.
To jest podopieczny twojej fundacji.
zaczyna śpiewać. Tak, dlatego, że ma dla kogo.
Okej.
Nie, ale pytam cię nie złośliwie, tylko przewrotnie, bo to jest chyba fajniejszy wektor. Do jakiego stopnia to też powoduje, że czujesz się lepiej sama ze sobą? Że załatwiasz sobie jakieś może swoje rachunki ze światem, z dobrem, złem, z tym całym takim dychotomicznym poczuciem.
Przewrotnie powiedziałam ci, że właśnie tak jest.
No.
<laughs> Każdemu tego życzę, żeby posmakował tego, że, że robi coś dobrego, że ma moc do zmieniania rzeczywistości, nawet zaczynając od maleńkich rzeczy.
Mhm.
I
Każdemu nie możesz tak mówić, bo jednak tutaj handicapem jest twoja rozpoznawalność i taka bardzo, chyba się zgodzimy z Piotrusiem, masowa sympatia, wiesz, że ty jesteś bardzo lubiana.
Mhm.
To było widać po wpisach ludzi, którzy jak, jak informowaliśmy, że będziesz naszym gościem, więc to nie jest tak, że każdy. Też nie odpływajmy w, strof, w, stronę, w strefę takich nierealnych wyobrażeń. No.
myślę jednak, że każdy, jak zrobi jakąś małą, dobrą rzecz, to poczuje się z tym fajnie. I najfajniejszą moją y, taką satysfakcją są na przykład młodzi ludzie, y, którzy mówią, że zamiast y, spędzić czas jakoś nieefektownie, nieefektywnie, to idą i pomagają komuś. I dobrze się z tym czują. Chociażby to był sto- sąsiad, y, któremu trzeba przynieść zakupy albo gdzieś tam poczytać książkę.
Mhm.
To są wspaniałe rzeczy.
Ale
A widzisz czasami ludzi, którzy... Bo ostatnio dużo się o tym mówi, jestem ciekaw, czy, czy w ogóle to zaobserwowałaś w tym całym chaosie, yy, że traktują bardzo instrumentalnie swoją działalność charytatywną.
No, staram się takich nie widzieć.
A znasz na przykład działalność charytatywną Filipa Chajzera?
Mm, Nie.
Bo jestem ciekaw, czy ufasz mu, czy uważasz, że on też, bo bywa o to osądzany, ja nie mogę powiedzieć, jak jest, bo nie jestem z nim ani nim. Yy, czy, czy spotkałaś się w ogóle z czymś takim? Czy nie, w ogóle nie znasz tego case'u?
Ja nie oceniam tak i staram się nie myśleć. No sam powiedziałeś, że nic nie... Nie wiem.
ale twoje, bo
Wygodne, oj, różczka, wygodne dyplomatka.
że, że pani dyplomatko.
Wojewódzki, Kędzierski.